Witam Was serdecznie, z tej strony Hansjasz. Dzisiejszy odcinek będzie troszkę dłuższy niż inne. Będzie na temat bardzo kontrowersyjny, w Polsce szczególnie w ostatnich miesiącach, a mianowicie na temat aborcji. Postaram się w tym odcinku nie wchodzić w jakieś sfery poglądowe, polityczne, tylko być w miarę neutralny i będę opierał się głównie na Wikipedii jako źródle wiedzy i jeżeli się w czymś pomylę, to możecie w komentarzu napisać. Nie mam zamiaru nikogo wprowadzić w błąd. I w tym odcinku opowiem Wam o historii prawa aborcyjnego w Polsce, na świecie, o tym, jak to wszystko przebiegało i w ogóle dlaczego te protesty w ostatnich miesiącach mają miejsce. Więc zapraszam Was na odcinek i dodam tylko jeszcze, że nie pojawiały się one tak często wcześniej i teraz też nie będą się jeszcze tak często pojawiać z tego powodu, że kończę pierwszy rok na studiach i jestem w chwili, gdy zdaję sesję i zaliczam egzaminy, więc musicie to zrozumieć, że też jak jakąś chwilkę znajdę i chęci, to nagram filmik i wrzucę na mój kanał. Prawo aborcyjne sięga aż 1932 roku, tutaj mówimy o Polsce, gdy, nie wiem czy wiecie, do tego roku aborcja była całkowicie zabroniona, czyli w jakimkolwiek przypadku nie można było jej dokonać. Potem od 1932 roku weszła ustawa, która pozwalała na dokonanie aborcji w dwóch przypadkach. Punkt pierwszy z powodu ścisłych wskazań medycznych i punkt drugi, gdy ciąża zaistniała w wyniku, można powiedzieć, przestępstwa, czyli zgwałcenia, kazirodztwa bądź współżycia z nieletnią poniżej lat 15. Potem, gdy Adolf Hitler doszedł do władzy i naziści okupowali Polskę, żebym tu się nic nie pomylił, bo nie chciałbym potem mieć żadnych problemów, że zaprzeczam historii, tak było. Od 1943 do 1945 prawo aborcyjne było w drugą stronę bardzo graniczne, czyli całkowicie dopuszczało możliwość dokonania aborcji, czyli kobiety nie miały właściwie żadnych przeciwwskazań, żeby tą aborcję dokonać. Miało to miejsce dlatego, ponieważ Hitler, jego przekonania świadczyły o tym, że chciał się pozbywać ludzi nie tylko za pomocą czy to obozów koncentracyjnych, niemieckich obozów koncentracyjnych, czy też z powodu zabijania ludności cywilnej, ale też chciał przekierowywać te swoje plany na nienarodzone dzieci i dlatego zezwolił całkowicie na aborcję i kobiety mogły sobie dokonywać. Miało to służyć temu, żeby zmniejszyć populację ludzi czy ras, których on nie chciał w przyszłości widzieć czy posiadać we własnym dużym państwie, które chciał utworzyć. Potem weszła kolejna ustawa w dniu 27 kwietnia 1956 roku, czyli gdy u władzy, jak się nie mylę, byli komuniści i pojawiły się trzy punkty. Punkt pierwszy, gdy za przerwaniem ciąży przemawiały wskazania lekarskie dotyczące zdrowia płodu lub kobiety ciężarnej. Punkt drugi, gdy zachodziło uzasadnione podejrzenie, że ciąża powstała w wyniku przestępstwa, czyli można powiedzieć, że dwa pierwsze punkty powtarzały się wcześniej i dodano tylko trzeci ze względu na trudne warunki życiowe kobiety ciężarnej. Czyli w skrócie, gdy kobieta nie mogła utrzymać socjalnie swojego dziecka, twierdziła, że nie utrzymałaby, to miała prawo dokonania aborcji. Warto dodać, że już wtedy prawo karne mocno sądziło tych, którzy podejmowali się jej wbrew aktualnej ustawie. Czyli jeżeli ktoś dokonał aborcji wbrew prawu, to podlegał pozbawieniu wolności. I co ciekawe, jeżeli się nie mylę, obowiązuje to do dzisiaj. Jeżeli ktoś dokona aborcji u płodu, u dziecka, które miałoby możliwość życia jakby bez matki, to wtedy można iść nawet na 8 lat do więzienia. To tak w ramach ciekawostki i to jeszcze do tej pory, jak się nie mylę, działa. Potem była kolejna ustawa o planowaniu rodziny 7 stycznia 1993 roku. Punkt pierwszy znowu stanowił o zagrożeniu życia lub zdrowia dla kobiety ciężarnej, czyli ogólnie te wskazania medyczne, ten punkt został bardziej uściślony. Punkt drugi, gdy badania prenatalne lub inne przesłanki medyczne wskazują na duże prawdopodobieństwo ciężkiego i nieodwracalnego upośledzenia płodu albo nieuleczalnej choroby zagrażającej jego życiu.
I o ten drugi punkt mają miejsce też protesty i kontrowersje, o którym Wam więcej powiem, o samym wyroku Trybunału Konstytucyjnego, dlaczego tak się wydarzyło, a nie inaczej. No i punkt trzeci, czyli znowu czy czyny zabronione, jeżeli ciąża powstała w wyniku przestępstwa, niektórych przestępstw, które musiał potwierdzić te okoliczności, że takie miał miejsce prokurator. To był rok 1993. Potem, jak sobie przejdziemy do dalszej wzmianki, która jest, nowelizacja miała miejsce 30 sierpnia 1996 roku, gdzie jeszcze bardziej uściślono te warunki i kobieta musiała też sama się zgodzić na to, żeby ta aborcja mogła być przeprowadzona. W 1997 roku Trybunał Konstytucyjny też w 12-osobowym składzie przy trzech zdaniach odrębnych orzekł o niezgodności przepisu wprowadzającego tą przesłankę z przepisami konstytucyjnymi. Czyli tutaj chodziło właśnie o to, że nie można dokonywać aborcji. Dajcie mi momencik, żebym się nie pomylił. Tak, że nie można przerywać ciąży z przyczyn społecznych, czyli jeżeli jakaś matka nie może utrzymać dziecka, to że można przerwać ciążę. Zostało to zabronione i ten punkt został usunięty w 1997 roku. Czyli mieliśmy te trzy punkty, o których Wam wspomniałem, dlatego ich też nie czytałem potem. <clears throat> W 2007 roku próbowano zapisać w Konstytucji prawną ochronę życia ludzkiego od poczęcia, ale projekt ten nie został zaaprobowany przez Sejm. W 2016 Komitet Inicjatywy Ustawodawczej Stop Aborcji złożył marszałkowi Sejmu 500 000 podpisów obywateli popierających projekt ustawy zaostrzającej prawo aborcyjne, którego autorzy określali zaproponowane przepisy jako rozszerzenie prawnej ochrony życia. I były jeszcze inne tutaj wnioski i z tego, co czytam, nie zostało do tej pory to uchwalone i Tak, trafiło to potem do Sejmu, przekazał to do rozpatrzenia przez komisję, a potem odrzucił ten projekt. I w wielu miastach Polski już w 2016 roku, 3 października, doszło do kilku dużych manifestacji sprzeciwiających się projektowi inicjatywy Stop Aborcji. Czyli można powiedzieć, że to były początki tych ruchów aborcyjnych. I wtedy też miały miejsce w Parlamencie Europejskim debaty na temat aborcji, sprawiedliwości, równouprawnienia płci i tym podobnych. Potem taki następny, większy powiedzmy, było jeszcze kilka momentów, kiedy te projekty próbowały wchodzić i może już przejdźmy do tego, co nas najbardziej interesuje, czyli wyrok Trybunału Konstytucyjnego z dnia 22 października 2020 roku. To jest to, co nas najbardziej interesuje. Spora ilość posłów, nie chcę też wprowadzić Was w błąd, złożyła wniosek do Trybunału Konstytucyjnego, żeby sprawdzić jeden z punktów ustawy o aborcji, w sensie ustawa na temat aborcji, czy jest tam zgodność z artykułem 38 Konstytucji RP, jeżeli chodzi o dokonywanie aborcji przy wykryciu wad płodu czy wad prenatalnych. I tutaj już Trybunał Konstytucyjny orzekł, że ten punkt ustawy jest niezgodny z Trybunałem Konstytucyjnym i właśnie to wywołało takie manifestacje i protesty w całej naszej Polsce. Artykuł 38 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, to tak dla przypomnienia, mówi o tym, że Rzeczpospolita Polska zapewnia każdemu człowiekowi prawną ochronę życia. I ten punkt nosi nazwę zasady ochrony życia i na tym bazując Trybunał Konstytucyjny ocenił, że ten punkt był niezgodny. I aktualnie są dwa przypadki, które obowiązują w Polsce, które pozwalają na dokonanie aborcji, gdy ciąża stanowi zagrożenie dla życia lub zdrowia kobiety ciężarnej. I punkt trzeci, punkt drugi został wycofany właśnie przez to orzeczenie i o tym Wam jeszcze troszkę zaraz powiem. I punkt trzeci, zachodzi uzasadnione podejrzenie, że ciąża powstała w wyniku czynu zabronionego do 12 tygodni od początku ciąży.
Czyli te dwa punkty są do tej pory w mocy, a punkt drugi, czyli badania prenatalne lub inne przesłanki medyczne wskazują na duże prawdopodobieństwo ciężkiego i nieodwracalnego upośledzenia płodu albo nieuleczalnej choroby zagrażającej jego życiu do chwili osiągnięcia przez płód zdolności do samodzielnego życia poza organizmem kobiety ciężarnej. No i właśnie ta przesłanka została uznana za niezgodną z Konstytucją RP orzeczeniem TK z dnia 22 października 2020 roku i od wtedy zaczęły się protesty i manifestacje, które ogarnęły całą Polskę. Zgodnie z artykułem 190 ust. 1 i 2 Konstytucji RP orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego mają moc powszechnie obowiązującą i są ostateczne. Podlegają niezwłocznemu ogłoszeniu w organie urzędowym, w którym akt normatywny był ogłoszony. I tutaj chodzi o Dziennik Ustaw. Dlaczego wam to przeczytałem? Ponieważ wiele głosów się pojawiało, że co z tego, że Trybunał Konstytucyjny tak zarządził, to jest jakaś tam ich opinia. Nie, to jest wyrok, który ma jeszcze większą moc niż ustawa i kładzie obowiązek, żeby uchylić jakiś punkt z ustawy lub też zmienić. Trybunał, jak wiecie, nasza konstytucja jest najważniejszym aktem prawnym w Polsce. I jeżeli jakaś ustawa się nie zgadza z konstytucją, to musi zostać zmieniona lub usunięta. I tak było też w przypadku tego punktu, gdzie niezwłocznie trzeba by było coś z tym zrobić na podstawie tych przepisów, które Wam tutaj przytoczyłem. Tutaj jeszcze tylko też w ramach ciekawostki powiem Wam, jak wygląda prawo aborcyjne na obszarze całego świata. Legalna na życzenie aborcja jest, można powiedzieć, na całej północy, na całej górnej półkuli świata. Czyli całe tereny Rosji, całe tereny Ameryki, czyli te Stany Zjednoczone, tych na górze i praktycznie cała Australia, jest tam aborcja w pełni legalna na życzenie. Jeszcze w niektórych państwach rozsiane też jest takie prawo i na samym dole Afryki. Potem, jakbyśmy schodzili, można powiedzieć, że im niżej, bardziej na południe i im bardziej na zachód, prawo to jest bardziej konserwatywne i bardziej zabrania tej aborcji w większej ilości przypadków. Jak sobie zerkniecie na mapę, znajdziecie ją na Wikipedii, być może w opisie Wam dam do tego artykułu w ogóle link, to Polska jest takim dosyć wyróżniającym się kolorem na tle całej Europy, ponieważ gdy tutaj tak to oznaczono, Europa ma kolor prawie całkowicie niebieski, Polska ma żółty. I to też jest ciekawe, warto na to zwrócić uwagę. Nic tutaj nie sugeruję oczywiście. To tak w ramach ciekawostki. I właśnie kontynent, gdzie jest całkowicie, prawie całkowicie nielegalna, z wyjątkiem zagrożenia życia matki, to jest to Afryka i niektóre kraje, ja tu póki co widzę trzy, być może jest ich więcej, w południowej Ameryce. To są niektóre kraje, gdzie naprawdę to prawo jest restrykcyjne. No i taki kontynent, gdzie najbardziej ono zabrania aborcji, no to zdecydowanie jest to Afryka. Tutaj warto właśnie wziąć to pod lupę. Idąc dalej, co jeszcze chciałbym opowiedzieć, bo się kończy mi czas. Tutaj jeszcze Wam przytoczę, jak dokładnie wyglądał ten werdykt Konstytucji. Trybunał Konstytucyjny orzeka. Tutaj są te cyferki, wiadomo, że chodzi o ustawę o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach dopuszczalności przerywania ciąży. Jest niezgodny z artykułem 38 w związku z artykułem 30 w związku z artykułem 31 ustęp 3 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Ponadto postanawia umorzyć postępowanie w pozostałym zakresie. Czyli Konstytucja w skrócie stwierdziła, że punkt jest niezgodny, nie Konstytucja stwierdziła, przepraszam, tylko Trybunał Konstytucyjny, że punkt jest niezgodny z Konstytucją i trzeba go wycofać, usunąć czy zmienić. I to tutaj było to pole do działania dla obu stron, dla jednych, żeby sprowokowały one protesty czy manifestacje, a dla drugich być może powód do radości czy do rozgłaszania, że się też w jakiś sposób tutaj zwyciężyło i wprowadziło prawo, które chciano wprowadzić.
Jeszcze raz Wam datę przypomnę, 22 października 2020 roku. Mogłem szybciej nagrać ten filmik, ale tak się złożyło, że teraz mi się udało i mam nadzieję, że Wam rozjaśniłem troszkę sprawę, jeżeli chodzi o prawo aborcyjne w Polsce, jak to wyglądało na przestrzeni lat i jak wygląda teraz, że mamy tylko dwa dopuszczalne przypadki, kiedy tej aborcji można dokonać w Polsce, kiedy życie matki jest zagrożone, znowu mi się słówka mieszają, no i kiedy ciąża zaszła w wyniku czynu zabronionego, czyli kiedy miało miejsce przestępstwo. Ja Was zapraszam na swój serwer Discord, gdzie możecie ze mną pogadać, na wszelkie inne komunikatory, macie wszystko w opisie. Dziękuję Wam i do zobaczenia. Hej!